Siemaneczko kochani, dzisiaj zabieram was ze sobą na wywczas. Dominik, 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 jedziesz ze mną na wywczas?
Nie.
To po co ci walizka?
Jadę, ale nie z tobą. Ja inny samolot mam, kochany.
Słuchajcie, to jest mój look do samolotu. Trochę menel, trochę skate. No tak wiecie, wygodnie, ale ładnie. Idę odpiąć iPada, bo przez całą noc pobierały mi się różne seriale, filmy, no i generalnie dużo różnych cacków. Udało mi się ściągnąć trzy filmy, cztery w sumie, bo trzy części Harry'ego Pottera. Dominik nie oglądał, więc muszę go zmusić. I jeden nowy film, który był na Netflixie, to było coś o Abercrombie and Fitch. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest siódma pięćdziesiąt, tragiczna godzina. Nie pamiętam, kiedy ostatnio o tej godzinie w ogóle byłem na nogach. Mamy samolot o jedenastej, jak widzicie, bagaże już spakowane. Mamy cztery walizy. Po co ci tyle walizek?
Ja ledwo się zmieściłem w te dwie walizki. Naprawdę. Latam z dwoma walizkami już od trzech lat i za każdym razem mam problem. A teraz tym bardziej.
Dominik, czy my jesteśmy na to gotowi?
Nie, chyba.
Ja nie chcę chyba, ja chcę zostać w domku.
Okej, to wracamy.
Okej. Słuchajcie, czekamy, a tam jedzie nasza karoca. Nie wiem, czy to wszystko się zmieści. Piszcie w komentarzach, jak obstawiacie. I generalnie okazało się, że klucz dodatkowy, który mamy, nie działa do głównych drzwi, tylko działa do drzwi bocznych, więc musimy te drzwi zamknąć od środka, tamtymi wyjść i jakby wiecie, o co chodzi. Słuchajcie, jesteśmy już na lotnisku. Właśnie odbieramy walizki, idziemy robić check-in i jazda. Powiem wam, że mega sprawnie poszło. Zazwyczaj na te dłuższe loty staramy się brać klasę premium albo biznesową, ponieważ jest to dużo większy komfort, a po drugie, no cała odprawa
Aczkolwiek nie zawsze to działa. W sensie przy Wizardzie na przykład nam nic nie działa, ale przy locie macie oddzielne bramki do wejścia, więc jest szybko.
przy Wizzairze nie, ale przy locie to działa świetnie. I teoretycznie zajęło nam to ile? No z dziesięć minut maksymalnie wszystko.
dziesięć minut temu dojechaliśmy na lotnisko.
Totalnie, dziesięć minut temu dojechaliśmy, a teraz jesteśmy już po kontroli, idziemy szukać naszej towarzyszki. Look who's here. Słuchajcie, oto nasza nowa kompanka podróży. Lena, przedstaw się.
Cześć, jestem Lena.
<laughs> Patrzcie, niosą mi jedzenie. Mniami, miskę keczupu. Co to jest?
To? Yy, feta.
<laughs> Ale jeden kawałeczek. Co masz?
Pani się pomyliła i dostałam gratisze.
To co ja. Mówiłem, że to dostaniesz, widzisz? Od początku to przewidziałem.
Słuchajcie, mój samolot przyleciał. Jestem ciekaw, czy uda mi się znowu uchwycić moment, kiedy wrzucają moją walizkę, bo nie ukrywam, że to najbardziej stresująca rzecz w całej podróży. W sumie nie stresuję się tym, że samolot spadnie, że coś się stanie, tylko że nie będzie mojej walizki. My już jesteśmy w samolocie, siedzimy i za chwilę będziemy startować.
I mamy dużo miejsca.
Mamy dużo miejsca. Za lepsze jutro.
Tak.
W ogóle leci z nami też Lena, tylko Lena nacisnęła miejsce w ogóle daleko bardzo od nas i jest uu, tam w lewo gdzieś na koniec. Także tak, przed nami dwanaście godzin lotu. Mamy już swoją kartę.
Boeing siedem osiem siedem Dreamliner w rejsie do Los Angeles.
To jest nasze menu na dziś.
Kapitanem w dzisiejszym locie jest pan Łukasz Połotek i mam przyjemność być szefem pokładu.
Oprócz tego mamy różne soczki i napoje wyskokowe.
Wraz z całą załogą jesteśmy tu już jednak bezpieczeństwo jest naszym priorytetem, dlatego prosimy o dokładne zapięcie pasów bezpieczeństwa.
W ogóle nie pokazywałem wam, ale patrzcie, jakie mamy srogie wazy! Mega super, lecimy.
Słuchajcie, nie minęło piętnaście minut od startu, a Paweł już w łazience, bo chce mu się siku. Tak to jest właśnie z dziećmi podróżować.
Słuchajcie, przyjechała nam szama. Mamy kurczaka, jakąś rybkę, piękne ciacho i sałatkę. Bon appetit! Słuchajcie, dolecieliśmy. Wyglądacie jak wraki ludzi. Rozwaliły mi się włosy.
Przystęp.
Idziemy teraz przejść kontrolę, zobaczyć, czy moja walizka dojechała, to najważniejsze. No i
Mamy razem
Jedna?
jedziemy do domu.
tylko sześć, tak? To masz też?
A mamy ich sześć, no. W ogóle mamy ile?
Boże.
sto kilo, więcej, sto dwadzieścia kilo bagażu mamy. To jest <laughs> niesamowite w ogóle. No.
Nasz dobytek życia.
Nasz dobyt nie, jeszcze mi zostało dobytku w domu trochę. No, w każdym razie miejmy nadzieję, że nie będzie kolejki i widzimy się czekając na Ubera. Tyle by było z naszego szczęścia. To wszystko z tyłu to kolejka. Jak obstawiacie, ile będzie trwało?
Obstałem, że tak jak ostatnio dwie i pół godziny.
Lena?
Mniej.
Ja myślę, że długo. Jej, dojechaliśmy. Wow. Ale super lustro. Kochani, będą fity. Mam łazienkę. Wow, wanna. Idę zobaczyć, co oni robią. Gdzie jesteście?
Chodź, zobacz na górze, tu jest jazda.
O, tu będzie Lena pewnie.
Pięknie tu jest.
Jaka jazda?
Tu jest jeszcze wyżej.
Jezus, ile schodów. Pachnie jedzeniem. Uuu, wow! Jas!
Pięknie.
Ej, super to wygląda.
No, tam na górze jest jeszcze jedno łóżko, jakby ktoś chciał.
To nie jest łóżko, to jest taka kanapa, taka leżankowa.
Tak. A ja myślałem, że to jest sypialnia na początku. O.
Zarąbiście to wygląda. I mamy grill! Ale super. Jas, pięknie mamy.
Chodźcie na dach. O północy wejdźmy na dach.
Skąd ty znasz takie piosenki?
Kochany, jesteśmy z Polski. O mega.
Wow!
Jeszcze wyżej. Jest jeszcze jeden dach.
Jeszcze wyżej. Jesus Maria. Nie, za dużo jest tych schodów, <laughs> powiem wam.
O, tu jest super. No.
Jakby nie patrzeć, tutaj może spać osiem dziewięć osób.
No, na luzie.
Pięknie.
Jest super. Dobra, idziemy się przejść, bo ja jestem, chcę pić. Słuchajcie, ja już jestem ready. Czekam jeszcze na Dominika i na Lenę. To jest mój look po kawę ze Starbucksa. Taka kurteczka, spodnie z tej samej linii i taki top. Idziemy do Starbucksa. Co masz?
Green tea lemonade.
Sok z płyty.
Czego?
Płyty?
Sok z pyty.
Słyszałam z płyty.
Nie, nie z płyty. Słuchajcie, to jest najlepsze picie ze Starbucksa w Stanach. Czekaliśmy mega długo, żeby było w Polsce, właśnie Lena mi wypiła, ale się nie doczekaliśmy. Serio, to jest obłęd.
Ja słyszałem już, co roku słyszę, że, że ktoś pracuje w Starbucksie i mówi, że w tym roku będzie i nigdy tego nie ma w Polsce.
dziesięć na dziesięć. Oszukaństwo. Nie wiem, czy widzieliście tę funkcję na Spotify, że możecie zblendować swoje playlisty ze znajomymi. Tutaj są takie billboardy, gdzie możecie zblendować swoje ulubione piosenki z różnymi gwiazdami. Tu macie Charlie, tam macie Megan, tu macie B T S. Skanujecie ten Q R kod i widzicie, jak bardzo macie zbliżony gust muzyczny z tymi ludźmi. Cool. Udało nam się kupić karty i mamy już internet, także tak, mamy łączność ze światem, mamy nawigację, możemy normalnie żyć.
Łączność ze światem.
Teraz idziemy kupić jakieś takie pierdółki typu przejściówka, bo jesteśmy tacy super mądrzy, że nie wzięliśmy żadnej, więc nie mamy jak ładować naszych sprzętów, które mają już dostęp do internetu. Dominik, czy chciałbyś coś dodać?
No, generalnie, no mocny przypał. <laughs> Lekka kraksa z tymi przejściówkami. Bo ja wiedziałem, że trzeba wziąć.
Ale Lena ma jedną, więc myślę, że można jej zakosić i powiedzieć, że zgubiła.
Bo my ostatnio kupowaliśmy dużo przejściówek, bo Paweł miał takie gniazdko inne, ja chciał inne. I wydawało mi się, że jedną kupiliśmy właśnie taką, no a później się okazało, że nie.
Nie.
Więc zostało tak, że nie mamy. Ale znajdziemy.
Najgorzej. Dotarliśmy na jedzenie. Idziemy na meksykańskie. Tu mamy taką super opcję, że siadamy do stolika, skanujemy Q R kod i możemy sobie zamówić bez podchodzenia do lady. Mega opcja. A tutaj same, same alkohole. Lena nas tutaj wysterowała z tą aplikacją piwo, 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 wino, piwo, wino.
No właśnie wiem, same alkohole.
A faktycznie.
<laughs> Jednak zmieniliśmy miejsce, bo nie wyszedł nasz plan z kodem Q R i musieliśmy i tak iść do... Do czego? Do lady.
To tu nie będziemy wiedzieli, kiedy jest ready.
No będziemy, jak będą krzyczeć.
Okej.
No co będą krzyczeć do ciebie? Będą krzyczeć Dominik, jedzenie! Słuchajcie, Lena tutaj zrobiła mi wjazd na łóżko i wpadła między łóżko a sofę. Żyje?
Nie! Złamałam się chyba.
Dobra, podnoszę nogi.
Wczoraj zapomniałem się z wami pożegnać, także żegnam się z wami dzisiaj. Przyszliśmy o piątej, prawie szóstej tutaj na plażę, żeby zobaczyć wschód słońca. Tak naprawdę mieliśmy jetlaga i nie mogliśmy <laughs> spać.
No.
Lena akurat się uchowała i jeszcze sobie kimała w chacie. W każdym razie zapraszam was teraz na kanał Dominika, ponieważ ten dzień, który właśnie dzisiaj się rozpoczął, będzie zrelacjonowany właśnie u Dominika, także wpadajcie do niego na kanał, a ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmiku, pewnie jeszcze z wyjazdu, także buziaki, pa.